Nie tak dawno, to jakbyśmy przesłuchali, był telefon, że tam Szalony dzwonił do Wojtka Goli, nie? I Wojtek Gola opowiadał, że, no, że dostaliśmy ofertę w Goats, wykupienia Goats, ale że ja się nie zgodziłem, nie? Wojtek tak opowiadał Szalonego. I jest to prawda. Amadeusz Ferrari zaproponował ponad 200 tysięcy złotych za kupno Goats. Ale ja się nie zgodziłem, mimo że z Goatsami nic na razie nie jest robione i nawet nie wiadomo, czy kiedykolwiek będzie robione. Z prostej przyczyny. Bo uważam, że on by z tego Goats, bo wiecie, tam dawałem swoje zasięgi, też wy jesteście subskrybentami i nagle dostałby to Amadeusz Ferrari, który by tam reklamował kasyno. I że u Trumana będzie o 16 coś, nie? A nic nie będzie u Trumana o 16. I postanowiłem, że pierdolić te pieniądze, że Amadeusz no nie zasługuje po prostu na te... Bo tam jakieś zasięgi dalej są. <clears throat> Tak Wojtkowi właśnie powiedziałem na spotkaniu, że uważam, że on będzie reklamował kasyna tam, albo jakieś matematyczne kupony i jebać to, że to nie jest warte tego. Ale chciał faktycznie kupić za ponad 200 koła. Nie pamiętam dokładnie, chyba 250 proponował. Wojtek właśnie o tym gadał u tego, u szalonego reportera. Ja Amadeusza naprawdę kiedyś lubiłem, ale on w dziwnym kierunku idzie z tymi właśnie kasynami, jakieś matematyczne kupony, jakieś takie, ja nie wiem, ile te kasyna im płacą, ale to wszystko jakieś takie dziwne. Bo on mógł zrobić kiedyś dużą karierę, nie? On kiedyś wzbudzał ogromne emocje i zainteresowanie. Ale nie wiem, czemu poszedł w tą drogę. Ale z drugiej strony, jeżeli im zależy tylko na robieniu siana, no to te kasyna chyba dużo płacą. Więc oni sobie tam wyjeżdżają i działają, nie? A na koniec, kto pewnie będzie o tym pamiętał?